On, ona cię skrzywdzili, a wyobraź sobie, że to mogło mieć jednak głębszy sens. Głębokie, prawdziwe wybaczanie polega na tym, że zmieniamy swoją percepcję postrzegania tego zjawiska i staramy się zobaczyć wszystko z innej perspektywy. I często w tej analizie odkrywamy, że nasze cierpienie miało głębszy sens, że było naszą lekcją i oczywiście było niemiło, oczywiście bolało, ale tak naprawdę od czegoś nas to uwolniło. Prawda jest taka, że jak masz w polu dużo żalu, dużo bólu, dużo cierpienia i to jest nieuwolnione, niezrozumiane, nieuzdrowione, to to ogromnie wpływa na nasze życie i blokuje nas przed tym, żeby czuć, żeby wchodzić w nowe relacje i żeby tak naprawdę czuć szczęście. Ja wiem, że to, co mówię, nie będzie akceptowane przez wszystkich, bo niektórzy czerpią swoją wręcz siłę życiową z tego, że są na kogoś źli i że czegoś nie wybaczą. Dlatego wiem, że nie mówię do wszystkich w tym momencie. Natomiast w numeroterapii mamy 3-stopniowy program wybaczania, dlatego jeśli jesteś gotowy, to na pewno znajdziemy metodę dla Ciebie.